Bajki dla dzieci. Florka i Melek, wielki wyścig ślimaków. W pewne słoneczne popołudnie Florka i Melek bawili się w ogrodzie za domem. Po deszczu ziemia była miękka, a trawa pachniała świeżością. W kałużach odbijały się promienie słońca, a między liśćmi powoli pełzły ślimaki, zostawiając za sobą srebrzyste ślady. Melek, zobacz! Ślimak! Zawołała Florka, przykucając przy dużym liściu. Ale wielki! Jaki kolorowy! Odpowiedział Melek, podchodząc bliżej. Ja też mam ślimaka. Tam, pod konewką. Florka i Melek ostrożnie podnieśli swoje ślimaki i ustawili je obok siebie na płaskim kawałku deski. Florka nazwała swojego ślimaka Wiesławem, a Melek Zenkiem. Wiesław wygląda na spokojnego, zauważyła Florka. Taki dostojny i trochę zamyślony. A Zenek to ślimak wyścigowy. Ma długie czułki i bardzo ślizgającą się stopę. Ogłosił dumnie Melek. Nagle w głowie Florki zaświtał pomysł. Zróbmy wyścig ślimaków. Powiedziała z entuzjazmem. Zobaczymy, który dotrze pierwszy do ogórka. Mama, która siedziała na tarasie i piła herbatę, uśmiechnęła się na ten pomysł. Dobry plan. Ale pamiętajcie, że ślimaki nie lubią być dotykane zbyt często. Zbudujcie im tor i obserwujcie z daleka. Dzieci od razu zabrały się do pracy. Z piasku i kamyków zrobiły prostą trasę. Start był przy doniczce z truskawkami, a meta przy liściu sałaty, położonym przy grządce z warzywami. Na starcie stanęli ślimak Zenek, żwawy i trochę zadziorny, oraz ślimak Wiesław, dostojny, spokojny, ale bardzo zdeterminowany. Gotowi? Start! Zawołała Florka. Ślimaki ruszyły, powoli, bardzo powoli, ale z wielką gracją. Zenek od razu zdobył przewagę, ślizgał się z pasją, niemal zostawiając za sobą smugi kurzu, przynajmniej w wyobraźni Melka. Wiesław za to ruszył powoli, zatrzymując się od czasu do czasu, jakby zastanawiał się nad sensem wyścigu. Zenek prowadzi! Krzyczał Melek, klaszcząc w dłonie. Dawaj, Zenku! Do sałaty! Florka dopingowała swojego ślimaka ciszej, ale z ogromną dumą. Spokojnie, Wiesław. Nie śpiesz się, ale idź pewnie.
W pewnym momencie Zenek skręcił w bok i zatrzymał się przy kałuży. Zafascynowany własnym odbiciem, zapomniał o wyścigu. Próbował stuknąć czułkiem w wodę, co bardzo rozbawiło Melka. Zenek, nie teraz. Zaśmiał się chłopiec. Tymczasem Wiesław, spokojnie jak zawsze, przesunął się kawałek po kawałku, aż znalazł się bardzo blisko mety. Zenek w końcu zorientował się, że wyścig trwa, i ruszył w pogoń. Zenek, szybciej. Wiesław cię zaraz pokona. Krzyczał Melek. Ale było już za późno. Wiesław dotarł do liścia sałaty i, jakby w nagrodę, delikatnie dotknął go swoją czułkowatą buzią. Mamy zwycięzcę, ogłosiła mama, która przyglądała się wszystkiemu z uśmiechem. Wiesław wygrał, powiedziała Florka z dumą. Melek nie był zły, pogłaskał Zenka, nie dotykając go ręką, tylko dmuchając delikatnie, i powiedział. Dobrze się spisałeś, Zenek. Tylko następnym razem nie gap się tyle na swoje odbicie. Dzieci zbudowały potem małe miasteczko ślimaków z liści, patyków i płatków kwiatów. Ślimaki Zenek i Wiesław zamieszkały tam obok siebie, a dzieci obiecały odwiedzać je codziennie i przynosić im świeże listki. Wiesz, Melek, powiedziała Florka, siadając obok brata, to był najlepszy wyścig w historii świata. Bo wcale nie chodzi o to, kto wygrał, dodał Melek. Tylko o to, że razem dobrze się bawiliśmy. Mama się uśmiechnęła. I o to, że potrafiliście zadbać o małe stworzonka. To jest prawdziwe zwycięstwo. Morał. Czasem ci, którzy ruszają powoli, dochodzą najdalej. A wspólna zabawa jest ważniejsza niż wygrana. Obserwuj, polub, udostępnij. Do usłyszenia.